Dzień dobry. Zapraszam Was do wysłuchania kolejnej bajki. Świat bajek przeniosą Was nieco starsi koledzy. Chcemy zachęcić Was do czytania książek, by nowo przeczytane historie zapadły Wam w pamięci i przekonać do tego, że czytanie jest przyjemne. Książka to najpiękniejsza zabawa, jaką ludzkość sobie wymyśliła. Życzę Wam ciekawych przygód w świecie książek. Niech ten świat rozwija Waszą wyobraźnię, ciekawość i umiejętności. Teraz zaproponuję Wam kilka pozycji książkowych, a tych na półkach jest całe mnóstwo. Do każdego znajdzie się coś ciekawego. I oto kilka propozycji, jakie ciekawe książki są. Zobaczcie, można tutaj sobie przesuwać, odkrywać ciekawe historie. Następna książka podświetlana. Zobaczcie, jak ciekawie można sobie podglądać, zobaczyć, co się dzieje w tych książkach. Można też się nauczyć zegara przy okazji i sobie czytać ciekawą książkę. Tu mamy za to odkrywcze. Odkrywamy kartki i znowu się dowiadujemy czegokolwiek. A tu, proszę, zobaczcie, jaka ciekawa książeczka. Jak wydają dźwięki, które zwierzęta. Słyszycie? Albo takie zwierzątko na przykład. A tutaj możemy sobie powędrować paluszkiem i zobaczyć, jaka historia się dzieje. Zobaczycie? Widzicie? Proszę, zapraszam Was. Zobaczcie, tu jest miś Tuliś, Was przytuli. Możecie przychodzić i tyle sobie wyszukać propozycji. Każdy dla siebie coś znajdzie. Każda książka jest tak interesujący sposób napisana, że zobaczcie. Zapewniam Was, że warto przyjść do biblioteki i wypożyczyć książkę. A teraz wysłuchajcie kolejnej bajki. Do zobaczenia. Pa, pa!
Bambi. Pewnego dnia w puszczy, nad brzegiem rzeki, na świat przyszedł jelonek. Miał długie, chude nóżki, a jego oczka patrzyły bystro na świat. Króliczek Tuptuś, skunks Kwiatek, wiewiórka i inne zwierzęta odwiedziły mamę Bambiego, dumną sarnę, zachwycając się jelonkiem. Jaki śliczny, mówiła myszka. Mały książę, wołał radośnie króliczek Tuptuś, a wiewiórka przyno- przynosiła mu garść orzeszków. Króliczek nie mylił się, bowiem tata Bambiego od wielu lat władał szczęśliwie, szczęśliwie krainą zwierząt.
Była wiosna. Bambi poznawał świat, zdobył też wiernych sobie przyjaciół, którzy towarzyszyli mu podczas leśnych wędrówek. A co to takiego? Pewnego ranka zdziwił się, widząc coś barwnego w krzewach. Hi, hi, nie wiesz? To piękny motyl, który żyje bardzo krótko, pouczył go Tuptuś. A, t- a tam na drzewach mają swoje gniazda ptaki, sowy i pszczoły, wykrzyknął Jelonek. Tak, mój Bambi, odparła wiewiórka, która podróżowała na grzbiecie jelonka. Dzikie pszczoły wytwarzają z pyłku kwiatowego pyszny miód. Krecik pokazał Bambiemu swoje podziemne królestwo, pełne tajemniczych korytarzy, a myszka piękną norkę. Jelonek poznał róż, różnobarwne ptaki i zaprzyjaźnił się z nimi. Odtąd codziennie witały go swoim śpiewem. Nadeszła sroga zima i pewnego dnia jelonek, który wyjrzał właśnie na świat, zauważył coś dziwnego. Mamo, zawołał, cały las jest pokryty czymś białym i zimnym. To śnieg, mój Bambi, roześmiała się łania, a wtedy jelonek rozpoczął swoje pierwsze harce na zaśnieżonej polanie. Patrzcie, gwiazdki śniegu topią się, wołał, usiłując schwytać je do pyszczka. Słysząc jego wesołe pokrzykiwania, wnet przybiegli przyjaciele. Króliczek Tuptuś, Niedźwiadek i skunks Kwiatek bawili się z Bambim, a miś pękał ze śmiechu, gdy jelonek co rusz zakopywał się aż po nos w białym puchu. Wtem usłyszeli strzały. Zły los sprawił, że matka Bambiego została zastrzelona przez myśliwego. Kiedy zwierzęta schroniły się w bezpiecznym miejscu, Bambi zalał się łzami. Został sam, nie było już kochającej go mamy. Zwierzęta nie wiedziały, jak go pocieszyć. Wiewiórka, Tuptuś i Kwiatek głaskały go i tuliły. Aż tu nagle na polanie zjawił się okazały jeleń, król puszczy i ojciec Bambiego. Podszedł do malca i rzekł ze smutkiem: Mój synu, wiem, że dla ciebie nic już nie będzie takie jak dawniej, ale pozwól, że teraz ja zajmę się tobą. I odtąd Bambi dorastał pod okiem sprawiedliwego, lecz surowego taty. Ojciec pokazał mu, gdzie są najlepsze paśniki z pachnącym sianem. Mówił też o myśliwych i pouczał, jak syn ma przed nimi uciekać. Tak mijały miesiące, aż jelonkowi urosły wielkie, wspaniałe rogi. Były, był już dorastającym młodzieńcem.
Pewnego dnia Bambi spotkał na polance Felinkę, koleżankę z czasów dzieciństwa. Była taka ładna i tak wytwornie stąpała po liściach swoimi zgrabnymi nóżkami, że Bambi poczuł jakieś nowe, słodkie uczucie, które zawładnęło jego sercem. Witaj, Felinko, powiedział i pomyślał, chyba się w niej zakochałem. Felinka zbliżyła się do jelonka i czułym gestem dotknęła jego pyszczka. Dawno cię nie widziałam, odparła. Zmężniałeś. Po tych słowach Bambi poczuł, że jest już do- dorosły i wezbrała w nim duma. Odtąd Felinka i jelonek spotykali się codziennie i wędrowali razem po puszczy. Młoda łania pokochała go szczerze, on zaś odwzajemniał jej uczucia. Lato chyliło się już ku końcowi, kiedy pewnego popołudnia na polanę, na której odpoczywali Bambi z Felinką, króliczkiem i skunksem Kwiatkiem, przybył młody, silny jeleń. Spojrzał złowrogo na Bambiego. Może spróbujesz swoich sił ze mną? Spytał drwiąco i popatrzył na łanię. Wierz mi, że on nie jest ciebie wart. Zaraz zobaczysz. Po tych słowach znienacka rzucił się do ataku. Ratunku! Krzyknęła Felinka, patrząc z pewnym przerażeniem, jak jej towarzysz pojedynkuje się z nieznajomym. Tamten był duży, miał ostre rogi i wydawało się, że zaraz zmiażdży biednego Bambiego. Ale dla jelonka była to walka życia. Walczył przecież o honor i miłość ukochanej. I zwyciężył, a jego przeciwnik z raną na pyszczku odszedł ze wstydem. Brawo, Bambi! Klaskali przyjaciele jelonka, a okrzyki na cześć zwierzęcia niosły się po puszczy. Bambi wyrósł i zmężniał. Oboje z Felinką stanowili nierozłączną parę. Pewnego razu wygrzewali się w promieniach jesiennego słońca, gdy nagle poczuli zapach spalenizny. Bambi odwrócił się w stronę lasu i zobaczył czerwone języki ognia, które z ogromną szybkością rozprzestrzeniały się po drzewach. Pali się! Wokół było słychać trwożne wołanie o ratunek. Gęsty, duszący dym wypełniał część lasu za nimi. Uciekajmy! Krzyknęła Felinka i oboje zaczęli pędzić przez polanę w stronę rzeki. Pomóżcie mi! Bambi spotkał króliczka, który nie miał już sił biec dalej. Skocz mi na grzbiet, Tuptusiu! Zawołał, a gdy króliczek tak zrobił, Bambi pobiegł jeszcze szybciej. Przed nimi rozpościerała się rzeka, a kiedy do niej dobiegli, jelonek pomógł innym zwierzętom przedostać się na drugi brzeg.
Wiwat, jesteśmy uratowani! Krzyczały zwierzęta. To wszystko dzięki Bambiemu, krzyknął Tuptuś. Tak, wiwat, nasz dzielny Bambi, wołała wiewiórka, a jelonek stał trosz, troszeczkę zawstydzony. Każdy by tak zrobił na moim miejscu, powiedziała. No może nie każdy, rzekła Felinka i przytuliła się do niego. Ty jesteś przecież wyjątkowy, mały książę.